Cześć! W tym nagraniu pokażę Ci, jak tworzyć struktury oraz jak z nich korzystać. Jak zapewne wiesz, struktury tworzy się w PLC Data Types, które są w drzewie projektu. Więc teraz dodajmy nową strukturę. Ja strukturę dodaję przedrostek STT. STT Motor. Tak będzie nazywać się nasza struktura. Nasza struktura będzie miała cztery pola. Pierwsze pole to jest run. Informacja o tym, czy silnik może być uruchomiony, czy nie. Jeżeli jedynka, to jest run, 0 to jest stop. Teraz kierunki. Kierunek do przodu, czyli w naszym przypadku będzie to w lewo w kierunku odbiornika R3. Direction backward. To są zmienne typu bool, ponieważ potrzebne są nam tylko dwie informacje. Czy kierunek jest włączony, czy nie. Czy silnik jest uruchomiony, czy nie. I jeszcze jedna informacja to błąd. I tak wygląda nasza struktura. Teraz musimy skorzystać z tej struktury, czyli utworzymy zmienne, które będą właśnie tego typu. Więc na początku utworzymy blok danych. Ten blok danych umieścimy w warstwie hardware. Dla mnie włączenie, wyłączenie silnika to jest rzecz, która powinna znajdować się w warstwie sprzętowej i tam to umieszczam. Więc mamy trzy silniki, więc utworzymy trzy zmienne. T1 typu STT motor, T2 i T3. Czyli mamy trzy zmienne, trzy struktury.
Ok, teraz napiszemy funkcję, która będzie zajmować się włączeniem i wyłączeniem silnika. Więc dodajemy funkcję typu FC o nazwie Motor Control. Będzie jeden parametr motor data typu STT motor, czyli do funkcji będzie przekazywana cała struktura, czyli wszystkie informacje o silniku i tutaj w parametrach wyjściowych zdefiniujemy sobie dwa parametry. Uruchomienie silnika do przodu i uruchomienie silnika do tyłu, czyli tutaj do tych parametrów wyjściowych zostaną już parametr wyjściowy będzie przypisany bezpośrednio do wyjścia cyfrowego, które uruchamia silnik, czyli steruje stycznikiem. I tak, teraz napiszemy kod.
Widzę, że tutaj zrobiłem literówkę, więc poprawiam. Już teraz jest na czerwono, ponieważ zmieniła się struktura i trzeba zaktualizować strukturę dla każdej zmiennej. Tutaj też. Więc kod programu mamy napisany. Pierwszy warunek sprawdza, czy silnik został uruchomiony, czyli czy ma zacząć Czy ma zacząć przemieszczać palety na transporterze oraz czy został wybrany kierunek, w tym wypadku forward. Jeżeli został wybrany, więc transporter jest uruchomiony w tym kierunku, drugi kierunek jest wyłączony. Tutaj sytuacja jest analogiczna, tylko jest sprawdzany kierunek backward. Czy jest włączony? Jeżeli tak, to wtedy silnik zaczyna przemieszczać transportery, zaczyna przemieszczać palety w kierunku przeciwnym. Jeżeli żaden z tych warunków nie jest spełniony, wówczas oba silniki są wyłączone. Więc teraz możemy tą funkcję wywołać w class hardware. Jak widzisz, są trzy parametry. Parametr wyjściowy, do którego podłączamy zmienną T1 i dwa parametry wyjściowe, T1 back, T1 forward. I w ten sam sposób trzeba wywołać funkcję dla każdego z pozostałych transporterów. Możemy to skopiować i tylko zmienić parametry.
Ok, to mamy. I teraz możemy w klasie Logic napisać jeszcze kilka linii kodu, aby przetestować, czy na pewno działa. Napiszemy w trybie automatycznym. Jeżeli tryb automatyczny jest uruchomiony, to tak, włączymy emiter. Nowe palety były podawane. Włączymy odbiornik i włączymy transportery. Tu mamy jeden transporter, to jest transporter drugi i trzeci. To mamy, jeżeli linia zostanie zatrzymana, więc trzeba zatrzymać transportery oraz emiter oraz odbiornik, więc to napiszemy tutaj.
Więc mamy kilka linii kodu, które pozwalają nam sprawdzić, czy transportery zostaną uruchomione. Więc teraz skompilujmy i wgrajmy do sterownika. Ok, kod mamy wgrany, więc przejdźmy do Factory. Włączmy. Teraz linia jest w trybie manualnym, więc jak włączymy linię, to nic nie będzie się działo. Trzeba przełączyć na tryb automatyczny. Jak widzisz, transportery są uruchomione, palety są przemieszczane. Teraz jak linię zatrzymamy, to wszystko się zatrzymuje. Dziękuję za obejrzenie tego wideo i zapraszam do oglądania następnego. Cześć!